I done made my money, honey. I do not. I need some lipstick. I look absolutely terrible. Do I have my shoes? I got my shoes. I have any lipstick on. No, no. My hair is a mess. I look as a man. Do I have my shoes? I got my shoes. I have any lipstick on. No, no. My hair is a mess. I look as a man. Touch all of me.
Oh, high fashion. I feel pretty. High fashion. Oh, high fashion. I feel pretty. High fashion.
Oh, I feel pretty. Ooh, high fashion. With your high fashion, call me old fashion. I feel pretty. With your high fashion, call me old fashion. I feel pretty.
Ooh, high fashion.
Less talk.
I feel pretty.
More art. I like that.
Fashion.
Less talk. About what? More art. I like that. Less talk, more art. Less talk, more art.
Opulence. Glamour. Passion.
Fashion.
Less talk. More art. I like that. Less talk. Less talk. More art. Just make good art.
I might be drastic, but I think I'm fantastic. I show it all. I'm awesome. I might be drastic, but I think I'm fantastic. I show it all.
Less talk, more art.
I might be drastic. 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 But I think I'm fantastic. But I think I'm fantastic. But I think I'm fantastic.
Opulence.
Less talk. Less talk.
Glamour.
More art. I like that.
Passion.
Less talk. Less talk. About what?
Fashion.
More art. I like that.
Opulence. Glamour. Passion. Fashion. Opulence. Glamour. Passion. Fashion.
Less talk. Less talk. More art. I like that. Less talk. Less talk. About what? More art. I like that.
I don't have any lipstick on. Y'all see my hair is a mess. I look
Witam serdecznie Państwa zgromadzonych na wystawie w Galerii Tkalnia LGBT+, Interpretacja 8 flag RADO LORD'a. Teraz każdą z tych flag opowiem to, co mają, po prostu jaka jest orientacja dana seksualna lub tożsamość płciowa. Zacznijmy od flagi transseksualnej.
I like that.
Flaga transseksualna odnosi się do osób, które przeszły daną formę medyczną lub chirurgiczną terapii korekty płci. Określenie transseksualizm jest to stan, w którym płeć psychiczna gender nie zgadza się z płcią metrykalną określoną po porodzie. Przykładem są osoby o biologicznych cechach płci męskiej, ale poczucia byciu płcią żeńską. Określane są jako mężczyzna-kobieta, a po angielsku na przykład facet male to female, natomiast osoby o biologicznych cechach płci żeńskiej female to man. Olga, zapraszamy. Następną flagą, którą przedstawię Państwu, jest flaga osób niebinarnych. Niebinarność, także genderqueer, jest to zbiorcze określenie spektrum tożsamości płciowych, które nie są wyłącznie męskie lub kobiece. Osoby niebinarne mogą identyfikować się jako osoby o dwóch płciach lub więcej, nie mające w ogóle jako lub nie mające jej w ogóle, albo jako płeć zmienna. Dziękujemy, Oliwio. Flaga osób panseksualnych. Panseksualizm jest to seksualny, romantyczny lub emocjonalny pociąg do osób niezależnie od ich płci lub tożsamości płciowej. Osoby panseksualne zakochują się w drugiej, nie patrząc na płeć. Dziękujemy, Moniko. Następną flagą jest flaga osób biseksualnych. Biseksualizm jest romantycznym lub seksualnym pociągiem wobec zarówno mężczyzn, jak i kobiet. W przypadku biseksualizmu o wyborze partnera nie decyduje płeć, lecz wiele cech fizycznych i psychicznych, także więź z drugą osobą. Dziękujemy, Olu.
Następną najbardziej znaną flagą jest flaga tęczowa społeczności LGBT+. Reprezentuje ona różnorodność gejów, lesbijek oraz całej społeczności LGBT+ na całym świecie. Barwy tęczy symbolizują po kolei. Czerwony – seksualność, pomarańczowy – ukojenie bólu i cierpień, żółty – słońce i światło, zielony – więź z naturą, niebieski – sztukę, spokój, harmonię, fioletowy – duchowość. Następną flagą przedstawioną dla Państwa będzie flaga osób interpłciowych. Osoby interpłciowe są to osoby urodzone z dowolną liczbą różnic w zakresie cech dotyczących płci, w skład których wchodzą chromosomy, hormony płciowe lub narządy rozrodcze. Osoby te dawniej określano terminem hermafrodyci. Dziś nazywamy je osobami interpłciowymi. Dziękujemy, Wiktorio. Flaga osób aseksualnych. Aseksualizm jest to trwałe nieodczuwanie pociągu seksualnego wobec innych osób. Aseksualizm nie jest tym samym co abstynencja seksualna, którą jest powstrzymywanie się od aktywności seksualnej pomimo odczuwania pociągu seksualnego. Niektórzy aseksualiści są aktywni seksualnie pomimo nieodczuwania pociągu seksualnego, na przykład by zaspokoić partnera. Dziękujemy, Wiktorio. Flaga lesbijek. Lesbijka, kobieta orientacji homoseksualnej, czyli taka, która odczuwa romantyczny i seksualny pociąg tylko i wyłącznie do innych kobiet. W oparciu o ten pociąg może budować własną tożsamość oraz zawierać trwałe związki z innymi kobietami na wiele lat.
Dziękuję Państwu serdecznie za przyjście na moją wystawę. Może jeszcze kiedyś stworzymy więcej takich wystaw. Zapraszam też do zobaczenia moich obrazów, które są tutaj w naszej galerii. Dziękuję. Z tej strony Radosław Hałuszczak, RADO LORD.
Państwa, dziękuję za zaproszenie. Prosto z Warszawy przyjechałem, ale że dostałem zaproszenie, to musiałem skorzystać i trochę późno, ale dotarłem. No co mam powiedzieć, proszę Państwa? Czasy mamy trudne, jak wiecie, z różnych powodów. Jeśli chodzi o tęczową flagę, mi kompletnie ona nie przeszkadza. Ja, mimo tego, że już jestem dorosłym człowiekiem i wiele w życiu przeszedłem, ja dzielę ludzi na mądrych i głupich, na złych i dobrych, na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. I to jest mój podział, tak? A powiedzmy tęczowa flaga, orientacja seksualna, poglądy ludzi, jeżeli nie naruszają prawa, jeżeli no, w jakiś sposób wpisują się w nasze życie, a przecież każdy ma prawo być Żydem, Polakiem, Białorusinem, osobą orientacji seksualnej jakiejkolwiek, to mnie interesuje. Mnie interesuje, żeby być prawdziwym Polakiem, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, tak? Bo niestety są ludzie, którzy dzielą nasz naród na lepszych i gorszych, na prawdziwych Polaków i na nieprawdziwych Polaków. Ja też na własnej skórze to odczułem, może w innym względzie, ale mam dziwne imię, tak? Co też jest związane z historią Zielonej Góry notabene, bo kiedyś moja córka tak króciutko tylko poszła do przedszkola i pani pyta, jak tata ma na imię, a córka moja mówi Wadim. A pani nauczycielka mówi, nie, nie, Wadim to jest nazwa firmy, jak tata ma na imię. Tak? I musiała córka tłumaczyć, mama musiała przyjść i powiedzieć, że mam Wadim, więc z imieniem też miałem kłopoty, też byłem dyskryminowany często za imię, byłem dyskryminowany za miejsce urodzenia, bo urodziłem się jako Polak narodowości polskiej, ale urodziłem się na Kresach Wschodnich, na Białorusi jeszcze, bo miałem w dowodzie wpisane ZSRR. Także wiem, co to znaczy być trochę inaczej traktowany przez innych i no nie będę się rozgadywał. Jestem z wami, bo dla mnie, tak jak powiedziałem, kolor tęczy jest kolorem pięknym, w niczym mi kompletnie nie przeszkadza i tak jak powiedziałem, ludzi dzielę zupełnie w inny sposób. Wszyscy jesteśmy Polakami bez względu na orientację seksualną, czy nawet na swoje poglądy, byle to zachować ewentualne swoje poglądy dla siebie, a nie nie powiedzmy eskalować tego. Ja byłem w Warszawie podczas słynnego zatrzymania, wiecie, o czym mówię, na Krakowskim Przedmieściu. Ja tam byłem. Tak, ja byłem, widziałem, miałem starcie w Senacie między innymi z panem generałem, z dowódcą Policji Polskiej, panem Szymczykiem i z panem ministrem Wąsikiem, gdzie ich relacja była zupełnie inna. Ja tam byłem i widziałem, więc wiem, jak było i no, te swoje poglądy, czy swoje opinie i swoje obserwacje mogłem wyrazić chociażby w Senacie. Więc jeszcze raz, trzymajcie się, nie przejmujcie się, bądźcie normalni w pojęciu ludzi dobrych, sprawiedliwych, uczciwych, kochajcie jak każdy po swojemu, każdy ma do tego prawo i bądźcie sobą. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bardzo mi miło i cieszę się, że tutaj mogę być i patrzeć na Twoją twórczość i na zaangażowanie wszystkich tutaj. I myślę sobie, że takie akcje są jak najbardziej potrzebne, zwłaszcza na prowincji, zwłaszcza w takich małych miastach jak Zielona Góra.
Mhm.
Dlatego, kurczę, bądźmy otwarci i róbmy takie akcje, czy w przestrzeni publicznej, czy w przestrzeni zamkniętej, bo musimy wychodzić do ludzi i też tłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi, dlatego że jesteśmy narodem, który jest mimo wszystko, dla którego wiele rzeczy takich seksualność jest obca, bo tak nas uczono w szkole i taki przekaz dostaliśmy, sama to dobrze pamiętam.
Mhm.
Dlatego myślę, że takie akcje muszą być na co dzień i ja będę się zawsze włączać, jeżeli tylko będę mogła.
Mhm.
<laughs> Dziękuję bardzo Ci.
Dziękuję serdecznie.
Witam serdecznie. Przyszłam tutaj w takiej podwójnej roli. Po pierwsze, to jest członek... Gdzie jesteś?
Tu jestem.
Tu jesteś. To jest członek Instytutu Równości, czyli stowarzyszenia, które działa na rzecz wszystkich osób wykluczonych. I osoby ze środowiska LGBT to jest tylko część tych wykluczonych w naszym kraju. I jestem tutaj również jako asystentka społeczna pani poseł Anity Kucharskiej-Dziedzic, która nie mogła być, a chciała i reprezentuję ją tutaj.
Mhm.
I składam Ci gratulacje. Robisz ważne rzeczy, po prostu ważne. A to, że są piękne, to właśnie tak z Asią siedziałyśmy i myślałyśmy, że te materiały byłyby idealne na sukienki na przykład.
<laughs>
I wtedy całe miasto widziałoby tęczowe flagi.
Mhm.
Dziękujemy Ci ślicznie za to, co robisz.
Dziękuję. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za przybycie i zapraszam do zwiedzania. <laughs>
I feel pretty. High fashion. Oh, high fashion. I feel pretty. High fashion. Oh, I feel pretty.
Dzień dobry, z tej strony Radosław Hałuszczak, znany jako artysta RADO LORD. Stworzyłem wystawę pod tytułem LGBT+, Interpretacja 8 flag LGBT. Każda z tych flag została przedstawiona na moim pokazie i dokładnie omówiona, co przedstawia. Na mojej wystawie także są obrazy artystyczne, niektóre bardziej tęczowe, niektóre troszeczkę może mniej. Flag jest ogólnie 8. Każda z tych flag po prostu okazuje inną tożsamość płciową bądź orientację seksualną. Pierwsza flaga, flaga niebinarna. Następna interpłciowa. Kolejną jest flaga biseksualna. Następną po niej jest flaga transseksualna. Później mamy flagę tęczową, która jest na środku, flagę aseksualną, flagę panseksualną i flagę lesbijską. Serdecznie dziękuję za to, że po prostu tyle osób przyszło na tą wystawę. Zainspirowałem się mini poradnikiem, tutaj tym, który jest już pokazany. Jest pod tytułem Mówię jak jest, Stowarzyszenia Osób LGBT Miłość nie Wyklucza. To jest stowarzyszenie w Warszawie. Po prostu na okładce jest ukazana każda po kolei flaga, która u mnie brała udział w moim pokazie artystycznym. I po prostu tak mnie zainteresowało to, że stworzę tych 8 flag, które tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze nie jedną taką wystawę mieli. Dziękuję serdecznie, Radosław Hałuszczak, jako artysta RADO LORD. Pozdrawiam serdecznie.
Good art.
I might be drastic, but I think I'm fantastic. I show it all. I'm awesome. I might be drastic, but I think I'm fantastic. I show it all.
Less talk, more art.